Cześć, witajcie. Mm, A, i tak a propos ostatniego odcinka, jak nie widzieliście, to ja nie wiem. <laughs> W sumie e, ten, em, taki ostatni odcinek nagrywałem, jak, jak zrobić taką pułapkę, że, że, że tutaj się o, robiło takie na szybko. Ja nie będę wszystkiego o tej pułapce tam mówił. Tu, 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 tu. Wtedy wiecie, że pada się, co nie? Ej, tam nie trzeba gravelu, mm, tylko jakiejś szybkiej budowie, co nie wiem, czy ja gravelu szukałem. No ale się zobaczy. Dzisiaj pokażę wam, mm, jak na komendę mm, coś um, dostać, co nie? Mm, A wpisujecie, mm, klikacie T, ukośnik, później wpisujecie G i tam wy- wyskakuje takie coś give. Widzisz, wasz nick, ja mam hydrantor, to nieważne jaki mam nick, co nie? Teraz wpisujecie przedmiot, który chcemy mieć. Na przykład ja chcę mieć C, O, M, C, O, M, M, command block. A później na spacji wpisujecie, ile tego chcecie. Ja na przykład chcę mm, sześć command bloków. Wtedy klikacie Enter. Mm, Widzicie, dostałem sześć command bloków, poleceń command bloków. I to działa na wszystkie oczywiście inne itemki, jak wiecie. Co nie? Także dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia.